Siemanko, siemanko, jestem pasiutek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I pierwsze, co chcę wam powiedzieć, to nie chcę was okłamywać i nie nagrałem, znaczy nagrałem odcinek z tego tutaj turnieju letnie wyzwanie sportowe, no widzicie 5 na 9, ale YouTube usunął mi odcinek i niestety go już nie mam. Dlatego przypadł, wtedy też otwierałem, wtedy jak zarobiłem Star Pointsy, bo tam się zarabiało Star Pointsy, to tutaj widzicie jest taka duża skrzynka. Tu był mega box, otworzyłem go, patrzę, siódemka, co jest? I tu dropnąłem El Primo i drugi gadżet, tak, już drugi gadżet do Shelly, bo pierwszy otworzyłem w karnecie dwie skrzynki, ponieważ w sklepie na początku pojawił mi się pierwszy i tego, którego bardzo lubię, pojawił mi się ten gadżet do Shelly, dlatego go kupiłem. No i chciałam wam się wytłumaczyć. No i teraz sobie zrobimy zadanka, więc zagramy, aha, dobra, nie ma, no to zagramy zadymę. Chciałam zagrać kosza, ale kosza nie ma, więc zagramy zadymę. I w linku będzie tak jak zawsze kanał mojego kuzyna, wbijajcie, subujcie, lajkujcie, tak samo u mnie. Bardzo wam go polecam. Sam oglądam jego odcinki. 4 godziny temu i 3 godziny temu wstawił dwa odcinki, ale nie będę wam spoilerował. Po prostu musicie wbić do niego na kanał. On z tego co pamiętam codziennie daje odcinki. I też chciałam was bardzo przeprosić. O, pierwsza wygrana. Chciałam was bardzo przeprosić, że teraz nie było odcinków, ale po prostu nie miałam czasu, żeby je nagrywać dla was. Ale teraz postaram się je nagrywać, ale przez ten tydzień znowu nie będzie odcinków, ponieważ jadę na obóz sportowy na 6 dni. Dlatego może jak wrócę dzień po tym nagram odcinek, nie wiem, zobaczę. Ale wątpię, ale no może wyczekujcie, no i tyle po prostu. Ale no i już pierwsza bramka w drugim meczu dla nas. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, no i jeżeli będziecie chcieli, napiszcie w komentarzu, to tak jak zawsze nagram inne gry, tylko one muszą być na telefon, ponieważ aplikacja OBS na laptopa po prostu mi nie działa i dlatego nie mogę nagrać takich gier jak Minecraft, nie mogę nagrać takich gier jak Fortnite, więc te gry po prostu muszą być na telefon, tak jak na przykład Brawl Stars. W tym przypadku tak samo Krukitel Ops.
No i teraz gramy już trzeci mecz, po dwa wygrane. Łatwo, gładko, bez killa. Bez killa. Bez deda, ale teraz już deda niestety. Myślałam, że to jest nasz. <clears throat> No ale w ogóle fajna mapa. No, tak jak teraz na przykład Nita chciała zagrać na drugą i wtedy Penny strzelała z drugiej strony na mi bramkę. I dzisiaj byłem w ogóle w kinie. Zapytać się, na jakim filmie. Film nazywał się Kosmiczny Mecz Nowa Era. Bardzo, ale to bardzo wam go polecam, no bo po prostu mi się ten film tak spodobał. On jest o LeBronie Jamesie, słynnym koszykarzu, więc po prostu wam go polecam. Mi sam się bardzo spodobał, nie wiem jak wam, możecie pisać w komentarzu, jeżeli pójdziecie na niego. Zobaczymy. I tutaj miałem wcześniej, już odebrałem, bo też przed odcinkiem trochę grałem. Odebrałem właśnie po dwa żetonów i teraz już całego wykorzystałem go. Dobra, teraz lecimy z nimi. Ajajaj, prawie ta Rosa jeszcze umarła. Dobra, mam piłkę i może... No, strzelę bramkę dzięki Rokowi. Nie Rokowi, Rokowi, Brokowi. No i idzie mi na razie bardzo dobrze. Wygrywamy wszystko. To już jest czwarty albo piąty mecz z rzędu wygrany, więc jest dobrze. Nie powiem, że nie. I to wygrane tak szybko. To mapa po prostu mi szczęście daje. No, już trzeci raz gram z tym samym teamem, więc spoczko, spoczko. Przepraszam was, ale tam się czajnik gotuje. W moim domu nikt go nie chce ich wyłączyć, więc bardzo was przepraszam, jeżeli to słyszycie. Jeżeli nie słyszycie, to nie ma tematu. Ale dobra, zabiję, zabiję. Dobra, zabiłem. I teraz trzeba Penny, zabiję ją. Co ona zrobiła? Jezu, jeszcze przez przypadek, widzowie, strzeliłem gola. Co się tu dzieje? Trafiłem się na piłkę. Moja? Dobra. Kurczę, Shelly. Dobra, ale ją zabiję za to. Myślę, że jesteśmy równi. No i strzelamy bramkę. A nie, Penny ratuje jej zespół i daje mi piłkę i przez przypadek trafiam drugą bramkę. I czy będzie już tak? Będzie misja skończona, dlatego wychodzimy. Niestety już nie zagramy z tym teamem raczej nigdy w życiu. <laughs> Nie wiem. No i jest dziewiąta skrzynka, ale ponieważ dwie otworzyłem, tak jak wam mówiłem. No to tutaj nadrobię dwa megaboxy, dwie duże skrzynki po prostu. Teraz na kim mam jeszcze misję? Aha, okej, <laughs> na nikim. XD.
A mam jakąś misję, no to zagramy to. El Primo oczywiście, bo ja po prostu tak lubię tą postać. I napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać. Moim zdaniem to jest Shelly, a druga to jest właśnie El Primo, ale najlepsza to jest i tak moim zdaniem, najlepsza postać to jest moim zdaniem Shelly. A wy piszcie w komentarzu, jakie są wasze najlepsze postacie. Moim zdaniem Shelly, nie wiem, innym zdaniem Barley, Brock, Leon, nie wiem. Zobaczymy w komentarzu. Po prostu moim zdaniem Shelly. No i tyle. Ja bardzo lubię Shelly i po prostu lubię nią grać. <laughs> Mam już praktycznie 6, no ileś tam 2-3 pucharki, bo nawet jeden. No żebym miał tą 16 rangę dla Shelly, a teraz ten mnie goni, uciekam. Dobra, myślałam, że on widzowie do mnie pójdzie. Jaki szok. Wywalaj, wywalaj. Dobra, już nie jest zły. Dobrze, bo przez to go mogę bić. O kurczę, jestem sam. Nie zdychaj, dobrze. Ale teraz chyba umrę, nie? Uciekłem, jak? Jakie to? Co ja zrobiłem, widzowie? Nie wiem, nie wiem. Co? Co on zrobił? Ha, bo to jest Barley. No, zapomniałem, że on zginie od dwóch ciosów. Ale czemu on mu tych butelek trujących z piwem nie da? Dobra, teraz ja go będę zacznę bić. Kurczę, troszkę za daleko. Szkoda, że on nie może się na tym wybijać. Ale kurczę. Dobra, czekajcie, załaduje mi się HP. I wlatu. Jak mi uciekł skubaniec. Dobra, to będzie raczej na pewno już przegrana gra. No, przegrałem 49%. No, słabiutko, słabiutko. Ja w ogóle nie wiem, widzowie, nie wiem, co się dzieje z tą grą. Jak ja mam tyle tego golda? Jak? Skąd ja mam już tak szybko 800 golda? Dopiero miałem 0, bo kupiłem ten gadżet. Nie nadążam za tą grą. Wiem, że teraz są za Star Points, ludzie, co ja gadam już. Za gwiezdne punkty są po prostu <clears throat> no, hajs jest po prostu, to akurat wiem. Ale skąd ja go tyle mam, to nie mam bladego, ale to bladego pojęcia. Dobra, walę w niego. Dobra, podrzucił się i teraz walę mu 3 szoty. Dobra, kolejnego to może być wygrana. Ojojoj. Daj mi nabić ulta, daj mi nabić ulta, daj mi nabić ulta, ale nie, nie, nie. Hello. Hello. Wywalaj, wywalaj ode mnie. Nie, nie, czemu mnie, czemu mnie, czemu nie? Czemu mnie, czemu mnie? No ja cię, czemu?
No i jak mnie zabił? Oczywiście. Tradycyjnie. Już nie jest zły. Już się nie wkurza. <clears throat> Głupi dinozaur. Bo to już jest w ogóle trzeci albo drugi poziom, chyba trzeci. Z tego co pamiętam. Nie, tam gdzie Rico się zrespie najgorzej. Teraz on będzie walić. Daję mu trzy szoty i walę w niego na pełnej. Nie giń. Proszę, Dawid, nie giń, dziękuję. Uleczę, uleczę, uleczę. Walę mu trzy szoty. Kurczę, jednak dwa. <laughs> Jednak zmiana planów. Ojojoj. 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 Elo. Elo. Elo, mówię, no nie do mnie, nie do mnie, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, pamiętaj, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma. No dobrze, dobry dinozaurek. Jeszcze nawet Rico nie zabił, dawaj multa, puszczaj, brawo. Chodź do mnie. Albo nie, uciekaj ode mnie. Daję mu... Naprawdę. Ale mu trzy szoty za trzy koła chyba. Że jeden oczywiście. Wszystkie tam z 10K. O kurczę, nie no, myślałam, że to wygramy, ale jeszcze ja padłem, no i szkoda, bo było blisko. Jakby było tak jeszcze 30-20 miasta, to byśmy to na S, myślę, wygrali. No i czemu ja to przegrywam? Dobra, teraz, żeby was nie nudzić, zagram na przykład napad na bank. Napad na bank, za dużo ekipy, widzowie, za dużo. Napad zagramy po prostu. No i myślę, że możemy to wygrać. Ja ci widzowie, co ja gadam? Napad na bank. Naprawdę za duże ekipy. Mam ich płytę. Bardzo polecam. Dobra, już o tym nie gadajmy, tylko grajmy i wygrajmy. No i zrymowałem w ogóle X. Gin. Gin. Co jest? Co jest z tą grą nie tak? Nie rozumiem tej gry w ogóle. Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest złe. Myślę, nam idzie niszczyć. Nie, bo ból jest na posterunku policji. Ale ból to już może. Nie, nie. Między mną nikt nie przejdzie, jak mi na mordę wyskoczyła. Przepraszam. Ja cię kręcę. Moje serce. Dobra, chodź.
Dobrze leżysz. I nie wstajesz. Dobra, teraz mój czas. Był Rico i takiego ulta bym im walnął na mordę, na łeb. Piko, piko. Nie! <laughs> Widzowie, czemu? Czemu? No, pójdę tak. Puszczę ulta, żeby już walnął safe. Przynajmniej się postaram. A teraz sobie tutaj ucieknę. Zabiję go. Walnę, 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 walnę. Kurczę. Myślę, że dobrze, 63% zostało. Kurczę, mogłem tego ulta zostawić. O ja, teraz bym im walnął znowu tak na safe i bym do krzaków poszedł. Trochę zniszczył, poszedł do krzaków. Po prostu zrobiłbym to samo, co wtedy zrobiłem, ale co tam się dzieje? Ból nam zniszczył, zostało nam tylko 19% i raczej to już będzie koniec. Chcielibyśmy wszyscy tam wlecieć. Rico na ulcie, Nita z miśkiem. A ja musiałbym mieć nieskończoność, żeby mi się nie ładowało po prostu nieskończoność HP. No, słabo. To było naprawdę słabo. Ale zagram jeszcze raz. Może teraz wygramy akurat. Albo nie zagram. Sorki, że tak na początku gry, no ale to było na tyle w tym odcinku. Siema!